Witam Was w kolejnym odcinku Magdalena Kozlowska i trafiliście na kanał Beauty and Biznes. Dzisiaj z mojego salonu bierzemy kolejny zabieg pod lupę. To będzie oczyszczanie wodorowe i postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy oczyszczanie wodorowe to jest hit czy kit. Oczyszczanie wodorowe już od wielu, wielu sezonów to jest zabieg, który jest naprawdę popularny nie tylko w naszym salonie, ale w innych również. Widzę w Waszych wyborach, w Waszych zapytaniach, że ten zabieg naprawdę bije, nawet mogłabym powiedzieć, rekordy popularności, ale również dlatego, że on ma bardzo dobry P R marketingowy wśród producentów zabiegów. Jest to też dosyć nowoczesna forma oczyszczania. Oczyszczanie wodorowe jest też zabiegiem całorocznym. Nie potrzebujecie żadnej rekonwalescencji i można przyjąć, że na drugi dzień skóra naprawdę wygląda bardzo, bardzo dobrze. Kiedyś, jeśli oczyszczaliśmy skórę, to mogliśmy Wam zaproponować oczyszczanie manualne. Oczyszczanie wodorowe jest na pewno delikatniejszą formą, co nie znaczy, że jest zabiegiem lżejszym, mniej skutecznym. To na pewno nie. Mamy dwa rodzaje urządzeń. To już bardziej jest informacja dla właścicieli bądź kosmetologów. Mamy tak zwane wodno-wodorowe, gdzie nie mamy generatorów wodoru, no i mamy urządzenia z generatorami wodoru, które właśnie będą, generując ten wodór, wzbogacały nam to oczyszczanie o jony wodoru i jest to jedyna substancja, której nie jesteśmy w stanie w jakikolwiek sposób przemycić, e, jako substancji aktywnej w kosmetykach. No i teraz, czy to jest hit czy kit? Dla mnie to jest absolutnie inny zabieg w porównaniu z oczyszczaniem manualnym. Jest to zabieg przewidziany dla skór tłustych, mieszanych, co nie znaczy, że nie będzie dobrym zabiegiem dla skór, które się nie przetłuszczają, dla skór suchych, ponieważ każda skóra minimalnie się przetłuszcza, każda się zanieczyszcza i nie zawsze zanieczyszcza się tylko i wyłącznie dlatego, że ma właśnie taką funkcję wydzielniczą, ale zanieczyszcza się niedomytym makijażem, niedomytymi, e, kremami, tym wszystkim, co zagłębia się w naszych porach. Więc jest to zabieg, który będzie oczyszczał naszą skórę, ale również regulował wydzielanie sebum, bo jeśli nasza skóra jest przetłuszczająca się, jest mieszana i ona będzie miała taką trochę większą aktywność, jeśli chodzi o gruczoły łojowe, to usuwając właśnie nadmiar tego sebum zalegającego, też będziemy tą skórę regulować. To jest też taki fajny trik, żeby tą skórę lepiej nawilżyć, dać jej większą dawkę odżywienia, bo jeśli mamy skórę mocno zanieczyszczoną, przetłuszczoną, to nie ma takiego kremu, który byłby w stanie przeniknąć właśnie tą warstwę tłuszczyku, czyli tak zwanego sebum, żeby mógł przeniknąć w głębsze warstwy.
O skórze już trochę opowiedziałam, czyli mamy skórę tłustą, mieszaną i właśnie skórę suchą. Jeśli chodzi o skórę naczynkową, to jest to zabieg, którego raczej bym nie polecała. Tam, gdzie mamy te naczynka takie bardzo mocno widoczne, na pewno nie jest to zabieg, jeśli mamy problem z trądzikiem różowatym. To będzie zabieg, który będzie mocniej tą skórę uwrażliwiał. W tym zabiegu wykorzystujemy również lekkie podciśnienie, więc z tego powodu ja nie polecam akurat tego zabiegu. Natomiast w jakich problemach? Nie dla każdej skóry tłustej możemy zaproponować oczyszczanie wodorowe. Jeśli macie skórę tłustą z aktywną fazą trądziku, to również nie będzie zabieg oczyszczania wodorowego odpowiedni dla takiej skóry. Jest to zabieg dla skóry, która jest wyciszona, jeśli chodzi właśnie o te stany zapalne, natomiast ma dużą ilość sebum, zaskórników otwartych, zamkniętych, natomiast jeśli jest to faza aktywna, no to tutaj mamy przeciwwskazanie. Jeśli mamy skórę wrażliwą, to tutaj również możemy wykonać to oczyszczanie wodorowe, ale pod pewnymi warunkami. No i też nie przeceniajcie tego oczyszczania wodorowego, że jest to zabieg, który po prostu zrobi jakąś cudowną rewolucję. Jest to zabieg oczyszczający. Jest to zabieg również regulujący, jak już wcześniej powiedziałam, przez to, że usuwamy nadmierną ilość sebum i dzięki temu również możemy zabezpieczyć trochę bardziej tą stronę odżywczą i nawilżającą. Na pewno jest to zabieg do polecenia, jeśli mamy skórę zmęczoną, przesuszoną, ale w takiej formie przesuszoną z dużą ilością warstwy rogowej. Wtedy ta skóra naprawdę odzyskuje blask. Na pewno jest to zabieg wtedy, kiedy chcecie szybko odświeżyć skórę, a nie chcecie, żeby ta skóra się złuszczała. Jest to zabieg bezinwazyjny, czyli taki, po którym od razu praktycznie wyglądacie dobrze. Ale tutaj też robię zastrzeżenie, jeśli przychodzicie na oczyszczanie wodorowe, zazwyczaj tak się dzieje u nastolatków, jest bardzo dużo zaskórników otwartych, zamkniętych, porozszerzane pory. Na drugi dzień skóra naprawdę może wyglądać troszeczkę słabiej na skórę zmęczoną, ponieważ no po prostu jest bardzo dużo tej pracy i skóra musi się zregenerować po tym zabiegu. Natomiast jeśli wasza skóra jest tylko poszarzała, zmęczona, z dużą ilością obumarłego naskórka, trochę zalegającego sebum, to na drugi dzień naprawdę będzie wyglądała bardzo dobrze. Na pewno nie jest to zabieg, po którym będziecie wyglądały przepięknie, młodo zliftingowane i możecie mniej więcej porównywać swoje efekty jak po mezoterapii igłowej czy po zabiegach laserowych. Bardzo często widzę, że przecenia się tą formę wodoru, że on jest właśnie odżywczy, liftingujący, że robi wielkie wow. No nie, nie robi wielkiego wow, ale umówmy się, jest to dodatkowa forma, która nam właśnie Dezynfekuje w taki lekki, delikatny sposób, będzie nam robiła ten efekt wow, natomiast nie przeceniajmy też tego wodoru, że jest to tak bardzo znacząca forma substancji aktywnej, jak właśnie w medycynie estetycznej, bo czasami właśnie widuję takie opisy. Oczyszczanie wodorowe świetnie sprawdzi się jako zabieg przygotowywujący. My go bardzo często proponujemy właśnie jako taki pierwszy zabieg, pierwszą aktywną formę, jeśli chcemy pójść dalej, a widzimy, że skóra potrzebuje wsparcia. Wiemy, że po prostu nie będziemy mogły uzyskać tak dobrych efektów w kolejnym etapie, no bo właśnie ta skóra jest zanieczyszczona. Oczyszczanie wodorowe też świetnie się sprawdza wtedy, kiedy robimy intensywne zabiegi złuszczające. Wtedy również możemy doczyścić wręcz tą skórę z takiej łuszczącej się skóry dwu-, trzytygodniowej, wręcz jeszcze po zabiegu, on się tutaj naprawdę będzie bardzo dobrze sprawdzał. I również oczyszczanie wodorowe sprawdza się w zabiegach łączonych. To jest chyba mój taki największy top, ponieważ są zabiegi tak zwane skojarzone, które możemy połączyć właśnie z oczyszczaniem wodorowym. Są to różne formy nawilżania, odżywiania i wtedy z takiego oczyszczania wodorowego, podkręconego właśnie inną formą, naprawdę wyciągamy dużo, dużo więcej. Więc czy oczyszczanie wodorowe to hit czy kit? Ja na pewno go nie zaproponuję osobom ze skórą suchą, dojrzałą, a takie osoby często trafiają również na pierwsze wizyty, chcąc uniknąć trochę bardziej inwazyjnych zabiegów, czytając, że wodór to jest świetna substancja liftingująca, że skóra jest właśnie zliftingowana, odświeżona, odżywiona. Myślę, że to nie jest dobra propozycja dla osób ze skórą suchą i dojrzałą. To jest zabieg, który tą skórę wręcz będzie rozciągał. Możemy tą skórę oczywiście przygotować oczyszczaniem wodorowym, ale tak jak wcześniej nadmieniłam, nie ma co przeceniać tego wodoru, a w takim przypadku to oczyszczanie nie będzie aż tak widoczne jako efekt wow. Miejcie również rezerwę nad tym, że nie wszystkie opisy zabiegów w internecie są, nie chcę powiedzieć prawidłowe, ale trafne. Oczywiście każdy producent urządzenia czy kosmetyków będzie wychwalał oczywiście swoje substancje aktywne i swoje urządzenia, natomiast oczyszczanie wodorowe, jeśli macie skórę przesuszoną, delikatniejszą, nie da tak bardzo widocznego efektu, ponieważ to jest zabieg przewidziany, no może nie chcę powiedzieć, że tylko i wyłącznie dla nastolatków, ale dla osób, które mają rozszerzone pory i w taki widoczny sposób przetłuszczającą się skórę, tylko wspomagający właśnie usuwanie tego sebum, który nam pozwala iść dalej. Natomiast dajcie możliwość doboru specjaliście, wypowiedzenia się, bo już nieraz zdarzyła mi się sytuacja, że ktoś oczytał się, że ten wodór robi efekt wow, nie chcąc wykonywać bardziej inwazyjnych zabiegów, uważa właśnie, że tutaj naprawdę będzie rewelacyjny efekt po tym zabiegu, a on będzie bardzo dobry, będzie odświeżający, natomiast nie będzie to taki zabieg, który na pewno będzie na długi czas Was satysfakcjonował. Więc ani nie zaszeregowałabym tego zabiegu jako hit, ani jako kit. Jest to zabieg, który w bardzo określonych warunkach jest bardzo dobrym zabiegiem, ale uważam, że ten jego P R internetowy jest również bardzo przeceniany i na to trzeba mieć rezerwę. Na pewno co Wam mogę polecić odnośnie oczyszczania wodorowego, to wszystkie procedury wieloetapowe. Czym ten zabieg jest bardziej złożony, tym lepsze efekty uzyskamy i one będą również trwalsze.